Serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj dwudziestego ósmego stycznia. Zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. To zaczynamy. Ten tydzień rozpoczął się od czystej paniki, po prostu wybuchu paniki, szczególnie na, dla technologii amerykańskiej, czyli dla akcji amerykańskich z sektora technologii oraz generalnie z sektora krypto, czyli Bitcoin, a wraz za Bitcoinem mnóstwo innych krypto także miało gwałtowne, gwałtowne spadki. Była to czysta panika. Natomiast gdzieś tam już w czasie, kiedy giełda europejska była zamknięta, były jeszcze poziomy minimalne, natomiast kiedy otworzyła się giełda amerykańska, dużo z tych, z tych dołków zostało kupionych i mieliśmy bardzo szybkie odbicie. O co w ogóle chodzi? Chodzi o wojnę handlową Stany-Chiny. Tak jak zaznaczałam w ogóle od czasu, kiedy Trump został wybrany na prezydenta, które sektory mogą dobrze rokować, a które nie. I w tych sektorach, które niekoniecznie jakby dobrze rokują, jest właśnie sektor półprzewodników i tutaj tego sprzętu dla sztucznej inteligencji, ponieważ właśnie to, ten sprzęt jest związany z eksportem, importem, z fizycznym jakby transferem między krajami tego sprzętu, a skoro jest wojna, no to, no to jest wojna, nie? Więc jakby to realizuje się powoli na naszych oczach, a można nawet powiedzieć bardzo szybko. O co chodzi? Chiński, chińska firma DeepSeek zdołała zbudować w przeciągu dwóch miesięcy coś takiego jak ChatGPT, podobno nawet lepszy, a przede wszystkim zrobiła to w bardzo krótkim czasie i bardzo, bardzo małym kosztem. Nie chcę wchodzić już w liczby jak, jak małym kosztem, ale nieporównywalnie mniejszym do tego, co, do tego, gdzie wydawane są pieniądze w Stanach. I to spowodowało panikę szeroką, czyli jakby tutaj podważa tą, ten, ten przywództwo Ameryki jako przodujących w technologii i w sztucznej inteligencji, tak? Stwarza taką rysę na szkle, że gdzie to przywództwo, skoro Chinom udaje się wyprzedzić. I udaje się wyprzedzić, co jest najbardziej takie zdumiewające i zaskakujące wszystkich, przy tym, kiedy Stany jakby cały czas dusiły Chiny, nie pozwalając na zakup większy niż tam jakiś zaplanowany, na te właśnie chipy NVIDIA, tak? Czyli tutaj był limit, czyli jakby Chiny były tłamszone, można tak powiedzieć, przez Amerykę po to, żeby właśnie nie wyprzedziły Stanów, żeby nie miały lepszej sztucznej inteligencji, żeby pozostawały w tyle. Natomiast tutaj Chiny pokazują, że, że potrafią zrobić, jak zwykle potrafią kopiować, kopiować technologię ze Stanów, bardzo dobrze, są w tym mistrzami, kopiować i robić taniej, czyli po raz kolejny to pokazują, także tutaj widzimy. I teraz tak, czy jest to coś, czego naprawdę trzeba się obawiać, czy nie? Tutaj każdy powinien sobie sam jakby odpowiedzieć, natomiast już reakcja rynku na dziś jest raczej pozytywna, czyli otrząsnął się rynek z tego pierwszego strachu. Ta panika jeszcze pozostała tam, gdzie jest jakby jej rdzeń, czyli w akcjach Semiconductors. I tutaj zobaczmy Nvidia, spadek tylko w przeciągu jednego dnia aż szesnaście procent i widzimy brak odbicia. Czyli niedawno jeszcze mieliśmy Nvidię po sto pięćdziesiąt trzy dolary za akcję, a teraz możemy kupić po sto osiemnaście dolarów za akcję. I teraz pytanie, czy jest to okazja, czy to już jest dołek, czy to była tylko panika i będziemy mieli odbicie, nie? Tego do końca nie wie nikt, ale jeśli inwestor myśli w długim terminie, patrzymy na lata, to Nvidia w dalszym ciągu będzie bardzo dobrą firmą, bo też przypominam, bardzo dobrą firmą to jest takie mało powiedziane. Jest to lider, lider w rozwoju sztucznej inteligencji i nie możemy tego zapominać, a poza tym Nvidia rozwija się także w innych segmentach. Zapraszam, link poniżej do opracowania na blogu D I F Broker właśnie wspaniałej siódemki, między innymi też jest Nvidia, główne źródła dochodu wymieniam i kierunki rozwoju i także jest to ważne, czyli ta sztuczna inteligencja jest z nami, pozostaje, nigdzie nie idzie, tam idzie ekonomia i tam idzie największy rozwój i to jest trzon ekonomii naszej nowej, taki będzie, a Nvidia i inne spółki produkujące sprzęt komputerowy do tego będzie niezbędna, także niezależnie od chwilowego strachu, paniki, a poza tym też pojawiają się jakieś tutaj komentarze i pewnie słuszne, że do końca nikt nie wie, ile chipów Nvidia miała, ma firma DeepSeek, tak? Czyli tutaj były te nakazy, zakazy, natomiast też nikt do końca nie wie, jak to zostało rozwiązane, także paniki są, i, ale też w długim, w takim krótszym terminie być może te turbulencje będą większe ze względu właśnie na wojnę handlową na tej linii, czyli tutaj, jak zaznaczałam już od wielu miesięcy, tym sektorem, który może bardziej w tym, w tym tygodniach, miesiącach, nie wiem czy kwartałach, bardziej prosperować, to jest sektor oprogramowania.
czyli nie tego sprzętu semiconductors, który miał olbrzymią hossę przez ostatnie dwa lata, tylko jakby kolejny element rozwoju rewolucji sztucznej inteligencji, czyli oprogramowanie. Nawet oprogramowanie też gdzieś tam ucierpiało korektą, natomiast powinno być na odwrót, bo tak naprawdę jeśli sprzęt będzie tańszy dla oprogramowania, to dla tych firm, dla tego sektora będzie bardzo dobrze. Czyli Nvidia spadek minus szesnaście procent w przeciągu tylko jednego dnia, Broadcom, która firma ostatnio dołączyła do tej wspaniałej ósemki, rozszerzając tą liczbę do wspaniałej ósemki, minus siedemnaście, czyli też olbrzymi spadek. I Oracle. Oracle, który, która jest firmą nie, nie, nie chipów, tylko oprogramowania, także spadek dość znaczny, minus trzynaście procent, czyli jest dużo firm, które pozostały gdzieś tam dalej w spadkach, nie mają odbicia. Natomiast szeroki rynek raczej ma to odbicie. Jeśli spojrzymy na Q Q Q, czyli indeks akcji technologicznych, mamy ten spadek, może nie ma, nie ma całego odbicia, ale już ten dzień został, świeczka jest zielona, czyli bez takiej paniki, gdzieś kupowanie dołków było na wielu akcjach. No i też jeśli spojrzymy na krypto, które Bitcoin jest bardzo powiązany z, z innymi rynkami, z szerokim rynkiem, też widzimy bardzo duże odbicie. Czyli tutaj jesteśmy, Bitcoin wykres dzienny i wczoraj mieliśmy spadki, panika, Bitcoin poniedziałek minus spad, cena dziewięćdziesiąt siedem, czyli po raz kolejny poniżej sto, czyli panika, strach, natomiast to bardzo szybko się przerodziło w okazję, mnóstwo osób wykorzystało ten moment jako okazję. Mamy tutaj świecę PIN, ta żółta linia to jest linia sto tysięcy dolarów, czyli mamy obronienie poziomu opo-, wsparcia w tym momencie. Teraz jeśli zobaczymy dzisiejszą świecę zieloną, taka jak ona jest, zamknięcie wyżej, to będzie to całkiem ładne odbicie techniczne, a nie nic innego. Okay? Czyli tak to w ogóle ten tydzień będzie oferował ogromną, ogromną zmienność. Już jutro Fed, czyli Fed powie swoją decyzję odnośnie stóp procentowych. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć jest oczekiwań, że Fed nie zrobi nic, czyli to jakby wiemy, możemy dyskontować to jako fakt. To będzie najważniejsze, jaka będzie przemowa, czyli znowu co powie, co padnie, jakie, jaki będzie ten nastrój, czy gołębi, czy jastrzębi, czyli cała ta układanka już jutro będzie dla nas do odgadnięcia. I też mamy, mamy, mamy wyniki, mamy sezon wyników, czyli wyniki opublikują takie firmy jak Boeing, S A P, Meta, Tesla, A S M L, Apple, Intel, no także jest, jest tego trochę, czyli na pewno będziemy mogli liczyć na, na zmienność, tak? Na pewno będziemy mogli liczyć na zmienność. Jesteśmy w ostatnim tygodniu stycznia. Generalnie jest takie powiedzenie, jaki styczeń, taki cały rok dla giełdy i pewnie nie tylko. Natomiast zobaczymy, jak to, jak to się zamknie, gdzie jesteśmy. Tu mieliśmy styczeń, jesteśmy na plusie. Czyli jeśli mimo tak dużej zmienności i braku konkretnego kierunku jesteśmy na plusie, zobaczymy, jak się zamknie ten, ten miesiąc, tak, że za kilka dni wielu inwestorów na to patrzy giełdowych, także bardzo często też to się sprawdza, jest to w statystykach giełdowych przez wiele lat testowane, jaki styczeń, taki cały rok, także to jest jeszcze wszystko przed nami. Inne tematy, które tutaj się przewijają, to to, że coraz więcej inwestorów jest zainteresowanych takimi tematami, niszami inwestycyjnymi jak eksploracja kosmosu i innowacja. I tutaj jest ciekawe rozwiązanie w postaci E T F-u, bo, bo jest to sektor nowy, czyli można trafić na zwycięzcę i mieć ogromne zyski, ale można też trafić po prostu na, na niewypał i będzie to pełna strata, inwestując w pojedyncze akcje w sektorze, który jest tak jeszcze niepewny i dopiero w zasadzie powstaje. Więc sądzę, że rozsądną inwestycją będzie wybranie na taki właśnie sektor E T F-u. E T F-u, który jest koszykiem akcji, jest koszykiem firm, które właśnie zajmują się eksploracją kosmosu i widzimy, że ten E T F, to jest E T F firmy ARK Invest, A R K X, który w swoim koszyku ma dziesięć procent Rocket Lab, Kraken Defense osiem procent i tak dalej. Widzimy, możemy odwiedzić stronę emitenta, żeby zobaczyć, co on ma dokładnie w portfelu. I od czasu, od czasu, od czasu listopada, piątego listopad, widzimy, iż ten E T F zyskał dwadzieścia sześć procent mniej więcej, czyli całkiem, całkiem fajnie. Także to, to będzie taka bezpieczniejsza propozycja dla inwestorów zainteresowanych tym właśnie sektorem. Jak już jesteśmy przez ARK Invest, kolejnym sektorem nowy internet, internet nowej generacji, zysk trzydzieści jeden procent za ten sam okres. Tutaj w koszyku jest jedenaście procent Bitcoina, jedenaście procent Tesli, Roku, Coinbase, Roblox, czyli widzimy tutaj przyszłość, tak? Cokolwiek jakby to nazwać, to blockchain i nowe technologie tu także się znajdują w takim E T F-ie, ok? Inne sektory, które zasługują na uwagę i mają się dobrze od czasu wyboru Trumpa, to jest sektor finansowy, czyli to jest E T F K B E. Kontynuuje wzrosty, widzimy tutaj niezaburzony schemat nawet w przeciągu tej paniki na giełdzie i tym bardziej ten szerszy sektor finansowy, nie, nie tylko banki, tylko ujęty szerzej sektor finansowy, to jest taki E T F X L F, F emitenta S P D R i widzimy tutaj wczoraj silne, silne wzrosty. W ogóle też, żeby nie zapomnieć, odnośnie krypto, Trump wydał swoje postanowienia wykonawcze odnośnie właśnie bitcoina i aktywów cyfrowych, jak to jest nazwane, że Trump nie wskazał konkretnie, że będzie inwestował, tak jak wielu to oczekiwało, skupował bitcoina do rezerw federalnych, ale zrobił coś innego, szerszego, czyli wskazał, że będzie kupował generalnie aktywa cyfrowe, czyli więcej krypto, nie tylko bitcoin, do swoich, do swoich rezerw federalnych, czyli jakby to jest pozytywne dla innych krypto, altów, nie tylko dla bitcoina. Czyli to jest jedna informacja odnośnie krypto i Trumpa. Mówię to w czasie, kiedy omawiam sektor finansowy, ponieważ także jedno z postanowień bardzo ważne dla krypto i właśnie dla sektora finansowego jest takie, że banki od teraz będą mogły przechowywać bitcoina, przechowywać krypto, być tym kustoszem i to, i także płatności wykonywać. I to otwiera nowe źródła dochodu dla właśnie sektora finansowego. To łączy, o czym ostatnio mówiłam w tym webinarze, zapraszam serdecznie, kto nie wiedział, łączą, jesteśmy świadkami łączenia się dwóch światów. Ten alternatywny, zbuntowany świat krypto, który kiedyś miał pokonać tradycyjny system finansowy, tymczasem zostaje zdominowany, wchłonięty do aktualnego systemu finansowego i jakby czyni go jeszcze silniejszym, tak? Czyli tutaj o ironia. W każdym razie my jako inwestorzy musimy mieć oczy otwarte i wiedzieć jakby gdzie płynie moc, gdzie płynie kapitał i co się w ogóle dzieje. Sektor finansowy łączy się z krypto i widzimy, już jest to sektor, który zyskuje na wartości. Połączymy to z deregulacją, którą Trump cały czas promuje, mniej regulacji, mniej regulacji, mniej regulacji, co jest zbawienne dla sektora finansowego, który jest zduszony ogromną ilością regulacji i przez to nie może się rozwijać. Brak regulacji dla krypto, dla krypto w ogóle uniemożliwiało do tej pory jakąkolwiek adopcję i rozwój, także to się wszystko tutaj pięknie zazębia. Okej, jeszcze inna ciekawa rzecz, jeśli chodzi w ogóle o to, co się dzieje teraz, to jest indeks dolara. Indeks dolara, widzę tutaj, iż mamy wyraźną reakcję. To jest taki poziom o tyle ciekawy, że to jest poziom ostatniego dołka, indeks <clears throat> dolara. Mieliśmy ogromny wzrost, ogromny wzrost, doszliśmy do poziomu oporu i mamy reakcję. Także pierw nawet przebiliśmy ten poziom oporu, nie idziemy dalej, nie. I to jest cofnięcie. I te cofnięcie było nie kiedy indziej, tylko kiedy inflacja została ogłoszona, ta ostatni odczyt, ona była niższa niż oczekiwanie, czyli bardzo pozytywnie dla generalnie aktywów. Okay?
aktywów pozytywnie, dla dolara negatywnie. I od tego czasu widzimy spadki, które zostały tylko przyspieszyły od czasu inauguracji Donalda Trumpa. Jak wszyscy wiemy, Trump chce osłabić dolara, chce wywierać presję na Fed, aby obniżał stopy procentowe, aby stymulować gospodarkę, bo, bo kredyt jest zatrzymany, pieniądz nie płynie tak, jakby mógł płynąć. Także w interesie Trumpa jest to, aby, aby po prostu te stopy były niższe, aby pieniądz był tańszy, aby ekonomia kwitła i się rozwijała. Czyli tu jesteśmy. Co tu mogę powiedzieć na koniec jakby wiążącego te dzisiejsze podsumowanie rynku? Że jest zmienność, natomiast powinniśmy pozostać wierni swojej długoterminowej wizji i też powinniśmy czasami zrewidować tą naszą długoterminową wizję, czy ona jest dalej aktualna, bo jeśli sformułowaliśmy jakieś wnioski kilka lat temu, to być może one się już są nieaktualne. Spójrzmy to, gdzie jesteśmy. Trump właśnie został prezydentem. Spójrzmy, jaki ma program, jacy ludzie za nim stoją. To są cztery lata, a poza tym zestawmy to z technologią, czyli jesteśmy świadkami rozwoju technologii. Technologia sztucznej inteligencji ma potencjał zwiększenia efektywności, zwiększenia produktywności, a za tym idzie zysków, ok? Czyli jakby jesteśmy w fajnym momencie, jeśli chodzi o ekonomię, a to za tym idzie giełda. Oczywiście ryzyko jest zawsze, ryzyko zawsze jest obecne. Kto nie jest gotowy na ryzyko, ten nie powinien w ogóle się interesować giełdą, bo tutaj ta zmienność jest zawsze. Więc powinniśmy przyjąć długoterminowy horyzont czasowy i być oczywiście też w dobrych aktywach i zdywersyfikowani, czyli nie gdzieś tam wszystko w jedno aktywo, ale w jakiś koszyk, żeby się mieli to jakoś fajnie rozłożone. Dziękuję. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia komentarzy, lajków. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.